Skracanie ułamków. Mamy dwanaście trzydziestych szóstych. Musimy się zastanowić, przez co dzieli się zarówno dwanaście, jak i trzydzieści sześć. Przez dwanaście. dwanaście podzielić na dwanaście to jeden, trzydzieści sześć podzielić na dwanaście to trzy, czyli mamy jedna trzecia. Teraz, przez co dzieli się zarówno dwadzieścia cztery i trzydzieści? Przez sześć. dwadzieścia cztery na sześć to cztery, trzydzieści podzielić na sześć to pięć, czyli mamy cztery piąte. Teraz przez co dzieli się zarówno trzy i dwadzieścia jeden? Przez trzy. trzy podzielić na trzy to jeden, dwadzieścia jeden podzielić na trzy to siedem, czyli mamy jeden i jedna siódma. Teraz przez co dzieli się zarówno pięć i czterdzieści? Przez pięć. pięć podzielić na pięć to jeden, czterdzieści podzielić na pięć to osiem, czyli mamy dwa i jedna ósma. Teraz tutaj, przez co dzieli się zarówno osiem i dwanaście? Przez cztery. osiem podzielić na cztery to dwa, dwanaście podzielić na cztery to trzy. Teraz tutaj siedem przepisujemy i zastanawiamy się, przez co dzieli się zarówno dziesięć, jak i dwadzieścia pięć. Przez pięć. dziesięć podzielić na pięć to dwa, dwadzieścia pięć podzielić na pięć to pięć. I mamy już skracanie ułamków opanowane.